Cześć, witajcie na kanale Piłkarskie Pewniaki. Na początku proszę Was o zostawienie łapki w górę, jak i suba, jeśli ktoś z Was jest nowy. Mam także dla Was pewną promocję. Jeśli nie macie jeszcze konta na stronie Betclic, a zarejestrujecie się przez link podany w opisie, Betclic potroi Wasze środki. Tym oto sposobem, wpłacając pięćdziesiąt złotych, otrzymacie dodatkową stówę, co łącznie da Wam sto pięćdziesiąt złotych na obstawianie. Dodatkowo, podając w formularzu kod promocyjny PEWNIAKIVIP, otrzymacie dodatkowe dwadzieścia złotych dosłownie za nic. Jestem pewny, że nikt aktualnie na rynku nie ma aż tak dobrej oferty. Link znajdziecie w opisie i nie zapomnijcie o wpisaniu kodu PEWNIAKIVIP, żeby otrzymać po prostu dodatkowe dwadzieścia złotych więcej. No i chyba możemy przechodzić do typów.
Wczorajszy kupon niestety nie siadł. Wszystko przez Olympique Lyon, który u siebie zremisował zero do zera. Przypuszczam, że Wam także w wielu wypadkach to właśnie Olympique Lyon pokrzyżował plany, ale mam nadzieję, że dzisiaj się odbijemy i na dzisiaj przygotowałem kupon, który postawimy sobie za sto złotych i mamy na nim dwa wydarzenia. Na początek spotkanie Eintrachtu Frankfurt z Arminią Bielefeld, czyli z Beniaminkiem Ligi Niemieckiej, no które trzeba przyznać nie jest najsilniejszy i jest typowany po prostu do spadku w tym sezonie. Jeśli chodzi na, natomiast o Eintracht, no tutaj mamy do czynienia z takim typowym średniakiem Bundesligi z dosyć dużymi przebłyskami w ostatnich sezonach, szczególnie w Lidze Europy. No i myślę, że Eintracht tutaj nie powinien mieć zbyt dużych problemów. Kiedy tylko zobaczyłem kurs jeden siedemdziesiąt jeden na zwycięstwo Eintrachtu, nie myślałem nad tym długo, tylko po prostu ich dodałem do kuponu. No to jest według mnie świetna okazja. Wydaje mi się, że Eintracht powinien na spokojnie sobie poradzić. No a z takiego kursu aż grzech nie skorzystać. Tak więc tutaj po prostu ode mnie czysta jedyneczka na zespół ze, z Frankfurtu. Drugim spotkaniem, jakie dzisiaj też sobie tutaj wytypujemy, jest mecz Arsenalu z West Hamem. No i tutaj można powiedzieć, nie cudowałem, nie szukałem żadnych rzutów rożnych, żadnych nietypowych zakładów, tylko też po prostu wskazałem czystą jedyneczkę. Wydaje mi się, że skoro Arsenal na wyjeździe poradził sobie z Fulhamem, no to z West Hamem u siebie także powinien dać radę. Do tego spójrzmy na to, że West Ham nie najlepiej zaczął ten sezon, przegrywając u siebie na własnym boisku aż dwa do zera z Newcastle, no które też nie jest jakąś najsilniejszą ekipą. Tak więc no wydaje się, że West Ham to będzie ich kolejny taki bardzo średni sezon. Arsenal dobrze zaczął, wygrywając także z Liverpoolem przecież Community Shield. I wydaje mi się, że Arsenal na spokojnie powinien tutaj sięgnąć po trzy punkty. Łączny kurs na tym kuponie wynosi dwa sześćdziesiąt siedem. No i mam nadzieję, że ze stówki uda się zrobić dwieście trzydzieści złotych ponad. Dwa po prostu proste mecze, dwie jedyneczki. Mam nadzieję, że tak będzie. Oczywiście możecie sobie dodać jeszcze coś na ten kupon, na przykład Manchester United, czy też inny mecz, ale ja nie chciałem już tutaj wymyślać, wolę zagrać nieco bezpieczniej, ale mam nadzieję trafnie. Wy wytypujcie w komentarzu, jaki będzie wynik w meczu Arsenal-West Ham. Prawidłowa odpowiedź, która będzie yy, napisana jako pierwsza, wygrywa sto złotych na Betclic. Pamiętajcie, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba subskrybować kanał, jak i zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Zapraszam Was także do mojej grupy na Facebooku, gdzie możecie dzielić się typami, a także macie okazję zgarnąć dodatkową dyszkę na konto Betclic.
Pamiętajcie o promocji dla nowych użytkowników od Betclic, a jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, dajcie swoją opinię w komentarzu i słyszymy się przy kolejnych typach. Cześć!